Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku raka, witam. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was czas. Spójrzmy. Już patrzymy na pracę. Macie siódemeczkę buław, na emocje dziewiątkę mieczy i gwiazdę na kwestie zdrowotne. Zaczynając oczywiście od pracy, siódemka buław wskazuje, iż czeka nas walka, no i takie osaczenie, spore wymagania. Tutaj jeśli chodzi o to, czy jesteśmy w stanie wygrać jakąś batalię, tak, pracę oczywiście, ale musimy być świadomi, że rywalizacja, no i tym samym właśnie wymogi będą nas tutaj mobilizowały do tego, by dać siebie więcej i więcej. Będzie trudno, ale zwycięstwo jest możliwe. Dla osób, które mają tutaj pracę, także czeka Was tydzień pełen napięć, będzie trzeba właśnie się pokazać, wykazać. E, możecie być sztorcowani, rywale mogą niestety gdzieś tam da-, dawać o sobie znać. No i będzie to tydzień, który po prostu e, zmusi Was do poważnego wysiłku. Natomiast e, moim zdaniem jesteście w stanie pokonać nawet największe trudności. Byleby właśnie tutaj być wojownikiem i nie poddawać się. Jeśli chodzi o emocje, mamy kartę dziewiątki mieczy i dziewiątka mieczy jest taką kartą, która wskazuje na lęki, strach, czarnowictwo. To może przeszkadzać. Jeżeli szukamy tutaj kogoś, może się okazać, że niestety e, lęki, negatywne myśli, zbyt szybkie oceny spowodują, iż po prostu będziemy uciekać niż dawać się poznać. Raczej relacje intelektualne oparte na różnego rodzaju dialogach, natomiast em, najbardziej kwintesencją tej karty jest to, że możemy się bardziej bać niż to czasem warto. Jeśli chodzi o aspekt osób, które mają kogoś, tu także lęki, strach, niepewność będą doskwierać, szczególnie właśnie będzie ta tendencja widoczna, widoczna u kobiet. Przez to mogą być bardziej ostre w słowach, nie pozwalać się do siebie dojść, mogą być niedostępne i może powodować to niestety tym samym konflikty. Natomiast kwestia zdrowia, gwiazda. Gwiazda jest bardzo fajną kartą, kartą spełnienia nadziei, oczekiwań, ale też rozwoju sytuacji po naszej myśli. Tak więc e, jeśli czekamy na dobre wiadomości, chcemy czy planujemy dziecko, tak? Bo jest to karta nadziei, jest to karta przy nadziei, być przy nadziei, tak? Przede wszystkim. E, więc tutaj e, nawet te aspekty macierzyństwa są jak najbardziej tutaj pozytywnymi, korzystnymi. W kwestiach z dobrych nowin oczywiście także gwiazda tutaj daje nam możliwość otrzymania ich w nadmiarze, bym powiedziała, czyli spełnienie oczekiwań. No i tutaj jedyne, co może być takie ważne, to uważajmy troszeczkę na nerki, ręce, przemiany wody w organizmie. Natomiast sama w sobie karta nie ma negatywnych aspektów i to jest ważne, tego się trzymamy. Ja Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie. Spójrzmy, jaki to będzie dla Was tutaj tydzień. Już patrzymy, jaki to będzie tydzień. I tak, na pracę piątka mieczy, na emocje piątka buław i król buław. W aspekcie oczywiście zdrowotnym. E, zaczynamy od piątki mieczy, która jest trudną kartą, niefajną w wielu przypadkach niestety. Oczywiście to też zależy od kart, jakimi się posługujemy, natomiast przeważnie on, e, ta piątka ma no, niezbyt ciekawe konotacje. E, tutaj może oznaczać e, trudności, tak? Na, jeśli szukamy tej pracy, może się okazać, że spotkamy się z niesportowymi zachowaniami, z oszustwem, rywalizacją, stąpaniem po gruncie takim kruchym, gdzie my jesteśmy tacy zaborczy i też popełniamy błędy przez to, że chcemy na siłę coś uzyskać. Tutaj karta jest kartą symbol, symbolizującą porażkę, więc może być to niestety coś porażką dla nas. Te poszukiwania mogą niestety spełznąć na niczym i możemy tu odczuć gorzką pigułkę jakichś naszych działań lub działań osób trzecich. To samo też się tyczy tutaj e, ludzi, którzy mają pracę, dlatego że też muszą uważać oni na inne osoby, na plotki, oczernianie, na własne zachowanie, tak żeby nie robić czegoś z całej siły, nie udowadniać racji, bo możemy na tym więcej stracić niż zyskać. Tutaj takt i dyplomacja będzie kluczem. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, piątka buław jest, taka, jest taką kartą konfliktową. Jeżeli tutaj szukamy kogoś, to możemy się zmierzyć z konfliktem emocjonalnym, konfliktem w związku z innymi osobami, nawet będącymi przy nas, czy przy kimś, kim będziemy się interesować. Tak czy owak czeka nas zmaganie, możemy też się po prostu z kimś pokłócić. To samo się tyczy osób, które mają kogoś. Również uważajcie na osoby trzecie, na konflikty, na kłótnie, zmagania. Możecie też bić się z jakimiś myślami, które również będą wpływać na wasz stan emocjonalny i odbije się to na relacje. Jeśli chodzi o zdrowie, mamy króla buław i ten król buław wskazuje na pewno na aspekt lekarza. Lekarza, doradcy, osoby, która tutaj nam może pomagać. Jest to karta dyscypliny. Mogą, możemy otrzymać jakieś wiadomości, które nas zmuszą do działania. Jeżeli na przykład chcieliśmy zacząć ćwiczenia, Chcieliśmy tu zacząć działać, to jest to karta jak najbardziej żelaznej woli, wojskowej determinacji i ona pozwoli nam tutaj na uzyskanie jakby tutaj tych odpowiednich rezultatów. Jest to karta oczywiście dobrych wiadomości, poważnych decyzji, ale też zwróćmy uwagę na kwestie ciśnieniowe troszeczkę, kości, stawy i stany zapalne różnego rodzaju. Natomiast sama w sobie karta nie jest zła, jest korzystna, bo coś ruszy do przodu, tylko tutaj musimy się kierować tą żelazną wolą. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia. No i zobaczmy, jaki to będzie tydzień, czego możecie się konkretnie spodziewać. Już Wam tutaj szybciutko mówię. I spójrzmy na pracę. Macie dwójeczkę pucharów, diabła na emocje oraz kwestie zdrowotne to dziesiątka pucharowa. Rozpoczynając oczywiście od pracy. Mamy bardzo dobrą kartę, dwójkę pucharową i dwójka pucharowa oznacza współpracę. Szukamy pracy, e, powinniśmy wejść w takie układy, które nam się będą podobały, bowiem jest to karta oczywiście emocji, spełnienia, dobrego potraktowania partnerskiego przede wszystkim, zakochania się w tym, co będziemy robić, czy w otoczeniu, które, z którym przyjdzie nam się spotykać. Tu coś, co będzie związane z pracą, będzie też połączone z pozytywną emocją. Dla osób, które mają pracę, jest to bardzo dobra karta, oznacza pojednanie, takie partnerstwo, podanie pomocnej dłoni, korzystne układy. Cokolwiek to znaczy, ludzie będą Wam sprzyjać. Jeśli chodzi o emocje, diabeł. Diabeł jest kartą fajną z jednej strony, ale też i troszeczkę ostrzegawczą. Dlaczego? Z pozoru karta fajna, bo może mówić o pojawianiu się atrakcyjnych partnerów w naszym otoczeniu, partnerek i partnerów, tak? Pociąg erotyczny, tutaj no, niesamowitą chemię. Natomiast diabeł jest też kartą pokus, no i zwodzenia, iluzji, kłamstwa. Musimy tutaj uważać, komu czemu się poddajemy, by nie stać się tego niewolnikiem i nie zostać tym samym oczywiście oszukanym czy oszukaną. Dla osób, które mają tutaj kogoś też jakby jakieś spętanie, może kłamstwo, jakaś iluzja być przy nas, możemy to odczuwać. Możemy też czuć się w matni, bo jest to karta też toksycznych relacji i pozornego trzymania się czegoś, bo wydaje nam się, że nie możemy tego zmienić. Karta nawołuje do tego, by uwolnić swoje lęki i postarać się wyjść z klatki własnych ograniczeń.
Jeśli chodzi o zdrowie, mamy tutaj dziesiątkę pucharową. Dziesiątka pucharowa jest bardzo pozytywną kartą, wskazuje na dar losu, wyzdrowienie, dobre wiadomości, tutaj wspaniały rozwój, jeśli chodzi o kwestię macierzyństwa, płodność. Dobrze by było, żebyście sprawdzali oczywiście aspekt związany z badaniami, jeśli nie były robione, to tutaj profilaktycznie karta nawołuje do tego, by po prostu coś sprawdzić, zobaczyć. Natomiast karta mówi o pozytywnych zbiegach okoliczności, pomocy, korzystnych układach międzyludzkich, które też są ważne nawet w kwestiach zdrowotnych. No, zwróćmy uwagę oczywiście na układ hormonalny, przepływ wody w organizmie, limfę, a czasem oczywiście nerki, natomiast jak mówię, karta sama w sobie nie ma negatywnych bardzo konotacji. Tutaj, tak jak mówię, kwestia na przykład badań profilaktycznych jest tylko sprawdzeniem pewnych kwestii, natomiast nie jest ostrzeżeniem. Tak, możemy, nie musimy, ale fajnie by było, gdybyśmy to zrobili. Tego Wam życzę oczywiście. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.